Siemano maneczko, z tej strony ja, Tymek. Dzisiaj nagrywam z Bee Swarm. Ogólnie witam was przed sklepem w Bee Swarm, gdzie ja tu właśnie byłem. Właśnie ja idę po mój ul. Oczywiście no, przez kilka tam dni zbierałem. Mam 3 legendy i 4 zgiftowane pszczoły. Ogólnie mam bardzo tego dużo. Mam 26 pszczół. Ogólnie powiem. Jeśli macie pytania, w ogóle pytania, jak mieć więcej miejsca na pszczoły, to ja już wam zaraz powiem, tylko muszę gdzieś pójść. Ogólnie jeśli macie pytania odnośnie jak można mieć więcej miejsca, no to ja już wam to pokazuję, tylko minuta, ja to sobie zabiję. Tego tu. Odnośnie, jeśli macie pytania tej kosy, no to też mogę wam zadać. Ogólnie napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie następny filmik. Jeśli chcecie następny filmik z Bee Swarm, no to ogólnie pod tym filmikiem mam być 500 łapek w górę i zostawcie subskrypcję. Jeśli ten czerwony guzik nie zmieni się na szary, no to zróbcie tak, żeby czerwony przycisk zrobił się na szary. Żeby przycisk z napisem subskrybuj zrobił się na szary. A ja już wam zaraz pokażę. I tak dalej. Ogólnie pozdrawiam Dawida z mojej klasy i jego młodszego brata. Pozdrawiam też. Pozdrawiam też Julkę z mojej klasy. Pozdrawiam. I pozdrawiam też Natalkę. Więc dzisiaj te osoby pozdrawiam. Właśnie dzisiaj. A ja już wam idę pokazać, jak kupować miejsce dla pszczół. Ogólnie jeśli macie zastanawiające się pytania, czy można to kupić za Robuxy lub tak, to powiem jedynie, że nie można tego kupić za Robuxów. Jedyny zakup na miejsce jest, ja już wam powiem gdzie. Minuta. Wiem, tu jest bardzo duże pole, ale akurat musicie mieć 25 pszczół, żeby tu przyjść. Macie tu booster też.
I w tym sklepie możecie zakupić. Ja już jedno miejsce zakupiłem, dlatego powiedziałem, że mam 26 pszczół i następne miejsce kosztuje mi właśnie tyle. Ogólnie wydałem 3,5 miliona na kosę ognistą. Przepraszam, że tego nie pokazałem na odcinku, ale nie chciałem tego właśnie pokazywać. No ale pokażę wam taki jeden mały sekrecik, jak można się dostać do fajnego miejsca. Zaraz wam to pokażę. Tu jest. Możecie tu przyjść tylko w nocy, to możecie skakać po tych blokach z księżycu i dostać się do tego proszku księżycowego i możecie zobaczyć, ile kosztuje ten kask. I możecie go kupić. Ja oczywiście nie będę tego dzisiaj robił, ale dzisiaj wam najwyżej pokazałem, jak kupować miejsce dla pszczół i się nie zastanawiajcie, bo na pewno za Robuxy tego nie możecie zrobić. I ogólnie co chciałem też powiedzieć, to ogólnie jest nowy update. Ogólnie polecam wam, żeby przyjść w ten... Ogólnie wam polecam, żeby przyjść na tą grę i właśnie wykorzystać ten czas tego update'u, bo ten update jest fajny. Zaraz wam pokażę, co jest w tym takiego szczególnego. Zaraz wam pokażę. Ogólnie jest w tym takiego szczególnego, że patrzcie. Jest nowy update, są prezenty. Ogólnie są prezenty, gdzie musicie zdobyć ilość ozdób na choinkę pszczół ogólnie. A jak zdobyć choinkę pszczół, to ja wam już to pokazuję. Ogólnie, jeśli macie gdzieś napisane na przykład, widzicie ten ornament, to jest właśnie ozdoba po angielsku, ale po polsku to znaczy ozdoba. A to jest od Polar Bee. Znaczy nie od Polar Bee, tylko od polarnego misia. Jak wykonam ten quest, to on mi właśnie da tą ozdobę na tą właśnie choinkę pszczół. A jeśli chodzi to o ozdoby, to możecie ich zdobyć 12. Ja ogólnie w tym czasie mam ich 4, ale patrzcie, mamy jeszcze tu tą, jak się ona nazywa, BBR, czyli pszczoła miś. Ona ogólnie za różne questy, w ogóle nie wiem, kiedy dostanę tego miśka, ale za różne questy się dostaje fajne rzeczy i można dostać na przykład miśka, więc ja wam polecam robić te questy, bo one są bardzo opłacalne.
Ja grałem przez kilka dni, dlatego tak mam dużo rozbudowane, tak wszystko i tak dalej. Ogólnie jeśli chcecie z innego trybu, no to piszcie w komentarzach z jakiego trybu. A ja chętnie zagram na tym trybie. Ogólnie wam polecam też, jeśli gracie już na Bee Swarm i macie już dostęp do takiego czarnego sklepu, no to ja wam radzę zbierać te 3,5 miliona, bo ta kosa jest bardzo fajna, bardzo legitna na zbieranie. I ja wam radzę właśnie to grać, więc ja polecam tą grę bardzo. Ogólnie, no, jeśli chcecie, to mogę wam nawet... O, może wiem, może dzisiaj na odcinku powiem wam kody. Wing, czyli Wing pewnie daje tak. Daje to 5 ticketów, kawałek miodu, z tego co pamiętam chyba, i daje nam moc czarnego misia przez chwilę, więc radzę, że dobrze to wykorzystacie. Drugi kod to 38217. Ten kod ogólnie daje 5 biletów, więc te kody macie na dziś. A jeśli chcecie, żebym w następnym odcinku podał wam wszystkie kody, które wiem, no to jasne, że wam podam, ale jeśli pod tym filmikiem zostawicie właśnie te 500 łapek w górę, a jeśli chcecie też zobaczyć, co dostanę od Honey Bee, jak zrobię te zadanie z tym zbieraniem tych token, Honey Token, czyli takie żetony, za które dostajemy ten miód. Więc to będzie na dziś w tym odcineczku. Jak chcecie, to mogę też nagrać następny odcinek z czegoś innego, jeśli chcecie. A ja się z wami żegnam i pa pa! I pa pa!